A co jeśli powiem ci, że przed każdym cudem Jezus stosował tę samą technikę i że zrozumienie jej może odmienić twoje życie już dziś? I gdybym ci powiedział, że ta technika nie zaginęła w pomroce dziejów, ale jest dostępna dla ciebie tu i teraz, a sposób, w jaki ją pojmiesz, może całkowicie zmienić bieg twojej historii. Być może nigdy tego nie zauważyłeś, ale sposób, w jaki Jezus przygotowywał się do działania, odsłania głęboką tajemnicę, ukrytą między wierszami Biblii, która łączy świat duchowy, manifestacje, a nawet to, co dziś nazywamy prawem przyciągania. I co intrygujące, nie była to magia, przypadek ani szczęście. To była świadomość. Świadomość tak wzniosła, że wchodząc w harmonię ze źródłem, sprawiała, że niemożliwe stawało się na oczach wszystkich. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy przygotowujesz się we właściwy sposób, aby otrzymać to, o co prosisz? Czy twój cud nie jest opóźniony właśnie dlatego, że ignorujesz ten kluczowy etap? Prawda jest taka, że wielu szuka rezultatów, nie rozumiejąc wewnętrznego przygotowania. Proszą, ale wątpią, pragną, ale sabotują samych siebie. Jezus natomiast miał metodę. I w trakcie tego wideo zrozumiesz, jak ta technika nie tylko działała w tamtych czasach, ale jak pozostaje żywa i skuteczna również dzisiaj. A ostatnie odkrycie, którym się podzielę, jest najpotężniejsze ze wszystkich. Być może próbowałeś już wszystkiego, modlitw, dekretów, afirmacji, a i tak czułeś, że nic się nie dzieje. I tu właśnie pojawia się to, o czym prawie nikt ci nie mówi. Połączenie przed manifestacją. A co, jeśli powiem ci, że istnieje prosta zmiana, która może całkowicie odmienić sytuację? Detal, który może zamienić zamknięte drzwi w otwarte możliwości? W ciągu najbliższych kilku minut poprowadzę cię do zrozumienia, jak Jezus dostrajał swoją energię, wiarę i słowo, aby tworzyć cuda. Nie chodzi o skomplikowaną teologię ani magiczne formuły. Chodzi o głębokie zrozumienie, jak duchowość i fizyczność się łączą. Zanim przejdziemy do pierwszego odkrycia, mam dla ciebie zaproszenie. Jeśli jesteś zdeterminowany, by zrobić miejsce na nowe i pragniesz zmienić sposób, w jaki manifestujesz błogosławieństwa w swoim życiu, zostawiłem dla ciebie coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co przyspieszy to zrozumienie i pomoże ci zastosować to wszystko w praktyce. A teraz zostań ze mną. Ponieważ w miarę odkrywania kolejnych elementów zdasz sobie sprawę, że to, co wydawało się odległe, niemal nietykalne, jest znacznie bliżej, niż sobie wyobrażasz.
A na końcu, gdy przekażę Ci ostatnie odkrycie, to najpotężniejsze, zrozumiesz, dlaczego tak wielu spędza życie prosząc o cuda i dlaczego tak niewielu naprawdę ich doświadcza. To, co najbardziej imponuje mi w sposobie, w jaki Jezus działał przed każdym cudem, to nie sam czyn, ale niewidzialne przygotowanie, które go poprzedzało. Jest w tym coś cichego, niemal niedostrzegalnego dla ludzkich oczu, co jednak niosło ze sobą niezwykłą siłę. Zanim rozmnożył chleby, uzdrowił chorych, uciszył burzę czy wskrzesił zmarłych, był moment, na który niewielu zwraca uwagę. Chwila, w której dostrajał się do źródła, do Ojca. Zauważ, że Biblia w różnych fragmentach odnotowuje, iż Jezus oddalał się na modlitwę, trwał w ciszy lub po prostu spoglądał w niebo i dziękował. To nie był przypadkowy szczegół. To była kluczowa część procesu. I tu leży klucz, który wielu ignoruje. Zanim zamanifestował cokolwiek w świecie fizycznym, Jezus dostrajał swoją energię, wibrację i stan świadomości. Nie działał z lęku, ale z pewności. Być może to właśnie tu wielu z nas popełnia błąd. Chcemy, aby cud się wydarzył, by dopiero wtedy uwierzyć. Ale Jezus wierzył najpierw. Deklarował to najpierw. On już widział manifestację zachodzącą w jego wnętrzu, zanim ktokolwiek mógł ją zobaczyć na zewnątrz. I to jest dokładnie to, czego uczy prawo przyciągania. Manifestujesz to, co już istnieje jako prawda w tobie. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Ile razy modliłeś się o coś, ale kończyłeś modlitwę pełen wątpliwości? Ile razy prosiłeś, a tego samego dnia zacząłeś się zastanawiać, czy to się uda? Jezus tak nie działał. Wiedział, że manifestacja zaczyna się w sferze niewidzialnej, a dopiero potem się materializuje. Spójrz na moment rozmnożenia chleba. Zanim cokolwiek zrobił, wziął chleby, spojrzał w niebo i podziękował. To o wiele głębsze niż się wydaje. On nie tylko prosił Ojca o pomoc. On uznawał, że obfitość już tam była. Akt dziękowania przed zobaczeniem rezultatu jest jednym z najpotężniejszych narzędzi manifestacji. I tu pojawia się kluczowy punkt dla ciebie. Dopóki wibrujesz brakiem, strachem lub lękiem, blokujesz przepływ cudu. Jezus przeciwnie, uzyskiwał dostęp do stanu wdzięczności i pewności, nawet gdy wokół panował pozorny niedostatek. I ta wewnętrzna zmiana jest tym, co tworzy przestrzeń dla pojawienia się rezultatu.
Gdy uzdrawiał na przykład, zauważ, jak jego postawa była zawsze stanowcza, pewna i pełna zaufania. Nie powtarzał uzdrowienia wielokrotnie, aby wymusić jego zaistnienie. Mówił: wstań i chodź, lub bądź oczyszczony, i szedł dalej. To pokazuje, że jeszcze przed wypowiedzeniem słowa połączył się już z pewnością, że to jest możliwe. I być może to jest dla nas dzisiaj najtrudniejsze, pozostać niezłomnym w wierze, gdy wszystko wokół zdaje się mówić co innego. I tu właśnie wkracza sekretna technika, którą już teraz chcę, żebyś zaczął stosować. Jezus nie patrzył na okoliczności jako na dowód rzeczywistości. Patrzył na wewnętrzne połączenie jako na dowód, że rzeczywistość może się zmienić. A teraz pomyśl, ile razy jesteś tak uwięziony w tym, co widzisz, że nie potrafisz uwierzyć w to, czego nie widać. Jezus wiedział, że wszystko, co widzialne, narodziło się z niewidzialnego. Dlatego przed każdym cudem zanurzał się w niewidzialnym. W modlitwie, w komunii z Ojcem, w wewnętrznym połączeniu. To przygotowanie nie jest tylko duchowe, jest także emocjonalne i mentalne. To jak strojenie instrumentu przed grą. Nie bierzesz rozstrojonych skrzypiec i nie oczekujesz, że muzyka będzie idealna. Podobnie, nie wchodzisz w sytuację manifestacji z niedostrojonym umysłem i emocjami, oczekując, że rezultat będzie harmonijny. I tu chcę cię sprowokować. Jaka jest twoja postawa, zanim o coś poprosisz? Czy wchodzisz w rezonans z pewnością, czy wahasz się między wiarą a zwątpieniem? To jest punkt, który Jezus opanował do mistrzostwa. Pozostawał w ciągłym dostrojeniu. Jeśli jesteś ze mną do tej pory, to dlatego, że czujesz, iż istnieje coś głębszego, czego być może jeszcze w pełni nie zastosowałeś. A żeby pomóc ci zanurzyć się głębiej w to dostrojenie, zostawiłem coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co pomoże ci przekształcić to zrozumienie w praktykę w prosty, ale potężny sposób. A teraz idźmy dalej. Jest jeszcze jeden szczegół w technice Jezusa, który mało kto zauważa. Zawsze działał z miłości i współczucia. I być może zapytasz, ale co to ma wspólnego z manifestacją? Odpowiedź brzmi: wszystko. Miłość i współczucie podnoszą wibracje. Jezus nie łączył się z brakiem, wątpliwościami czy strachem, ale z obfitością miłości. Kiedy łączysz się z tą częstotliwością, zbliżasz się do częstotliwości cudów. Przypomnij sobie moment, gdy zapłakał nad śmiercią Łazarza, a mimo to powiedział: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał.
Płakał, ale nie przestał wierzyć. To pokazuje nam, że odczuwanie ludzkich emocji nie blokuje cudu, o ile wiara pozostaje niezłomna. Możesz czuć smutek, ból czy strach, ale nie możesz pozwolić, by te uczucia przejęły kontrolę nad twoim stanem wewnętrznym. I oto trzecia część tego sekretnego przygotowania. Jezus wypowiadał słowo. Nie tylko myślał, on deklarował, a jego słowa nie były przypadkowe, były naładowane intencją i wiarą. Kiedy mówił wstań, to słowo już niosło energię manifestacji. To, czego uczą nas księgi przysłów, życie i śmierć są w mocy języka. A teraz pomyśl, jak bardzo to odnosi się do twojego codziennego życia. Ile razy mówisz, to się nigdy nie uda, nie dam rady, moje życie jest trudne. Każde z tych zdań ma swoją wagę. A skoro Jezus używał swoich słów do tworzenia cudów, dlaczego my upieramy się, by używać naszych do tworzenia ograniczeń? Sekretna technika jest w rzeczywistości połączeniem. Połączenia ze źródłem emocjonalnego dostrojenia, wdzięczności z góry, miłości jako częstotliwości i słowa z intencją. Wszystko to tworzy pole energetyczne zdolne przyciągnąć manifestacje w świecie fizycznym. I być może myślisz, ale czy to działa dzisiaj? Odpowiedź brzmi tak. Działa, ponieważ zasady duchowe się nie starzeją. Fizyka kwantowa w pewnym sensie już wyjaśnia to, co praktykował Jezus. Obserwator wpływa na rzeczywistość. Energia podąża za uwagą, a to, co utrzymujesz w swojej świadomości, ma tendencję do materializacji. Teraz pytam cię, skoro Jezus przy każdym cudzie postępował według tego samego wzorca, dlaczego my, pragnący doświadczać cudów, nie stosujemy tej samej techniki? Być może dlatego, że nigdy nas nie uczono patrzeć na to, co kryje się za historią. Jesteśmy zachwyceni rezultatem i zapominamy obserwować proces. W pozostałej części tego wideo chcę, żebyś zwrócił uwagę na każdy szczegół, bo na końcu pokażę Ci ostatnie odkrycie. To, które wszystko łączy i które może sprawić, że zrozumiesz, dlaczego Twoje cuda być może jeszcze się nie zamanifestowały. Dotarliśmy do najważniejszego momentu i chcę, żebyś coś zauważył. Wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, buduje ścieżkę. Ścieżkę, która nie jest tylko teoretyczna, nie jest tylko inspiracją.
To stosowana praktyka duchowa, tak samo jak stosował ją Jezus. Obiecałem Ci, że ostatnie odkrycie będzie najpotężniejsze ze wszystkich. I oto ono. Jezus nie tylko łączył się z Ojcem, nie tylko dziękował, nie tylko wypowiadał słowa naładowane intencją. On stawiał się w stanie, w którym cud był już dla Niego rzeczywistością. Innymi słowy, przed jakąkolwiek widzialną manifestacją Jezus już wewnętrznie przeżywał to, co miało się wydarzyć. Kiedy mówił: dziękuję Ci, Ojcze, żeś mnie wysłuchał, uznawał, że nie ma dystansu między prośbą a odpowiedzią. Nie prosił jak ktoś, kto czeka, prosił jak ktoś, kto wie. I to jest różnica między pragnieniem a manifestowaniem. Być może to jest klucz, którego brakuje w twoim życiu. Pragnąłeś, ale wciąż postrzegasz to, czego chcesz, jako coś odległego, coś, co być może kiedyś się wydarzy. Jezus nie żył na tej częstotliwości. Dla Niego cud nie był przyszłością. Był teraźniejszością. I to wszystko zmienia. A teraz wyobraź sobie zastosowanie tego w swoim życiu. Wyobraź sobie nie tylko modlitwę o nową pracę, ale pozycjonowanie się tak, jakbyś już w niej był. Nie tylko prośbę o uzdrowienie, ale życie tak, jakby twoje ciało już było zdrowe. Nie tylko marzenie o odnowionej relacji, ale działanie jak ktoś, kto już żyje tą odnową. To nie jest udawanie, to nie jest samooszukiwanie, to dostrajanie swojego wnętrza do rzeczywistości, którą chcesz zamanifestować. I dokładnie tak działa prawo przyciągania. Przyciągasz to, co już jest prawdą w tobie. I tu jest najgłębsza część. Jezus rozumiał, że świat fizyczny jest kształtowany przez duchowy. Wiedział, że okoliczności nie są stałe, że rzeczywistość może być przekształcana na podstawie tego, co jest zgodne z wolą Ojca. Dlatego nie działał pod wpływem strachu przed pozorami. Spójrz na epizod z burzą. Uczniowie byli przerażeni, wierząc, że zginą. Ale Jezus w spokoju spał w łodzi. Kiedy go obudzili, nie zareagował desperacją. Po prostu powiedział: ucisz się, i wiatr ustał. Dlaczego? Bo w nim już był spokój. Nie próbował tworzyć pokoju na morzu z wewnętrznego chaosu. Przyniósł pokój z wewnątrz na zewnątrz. I to właśnie tu wielu z nas popełnia błąd. Próbujemy rozwiązywać zewnętrzne problemy z sercem pełnym niepokoju. Ale żaden cud nie rodzi się ze strachu. Cud rodzi się z pewności. A teraz chcę, żebyś głęboko się zastanowił, z jaką burzą mierzysz się dzisiaj i jaki stan wewnętrzny pielęgnujesz. Bo sekretna technika Jezusa to nie zestaw magicznych kroków, to stały stan dostrojenia do pokoju, pewności i miłości.
I tu pasuje ostatnie odkrycie. Jezus nie działał sam z siebie. Mówił, Syn nie mógłby niczego czynić sam od siebie, gdyby nie widział Ojca czyniącego. Oznacza to, że przed każdym działaniem starał się odzwierciedlać wolę i naturę Ojca. Stawał się kanałem. A bycie kanałem oznacza puszczenie kontroli. Oznacza przestanie prób manipulowania rezultatem, a zamiast tego zaufanie procesowi. To jest część, która najbardziej rzuca wyzwanie naszemu ludzkiemu umysłowi, bo chcemy wiedzieć kiedy, jak i w jaki sposób rzeczy się wydarzą. Ale wiara, która manifestuje cuda, to ta, która spoczywa w pewności, że już się stało. Być może musisz to dzisiaj usłyszeć. Cud nie zależy od tego, jak bardzo się starasz, ale od tego, jak bardzo ufasz. Jezus nie martwił się o jak spraw, po prostu utrzymywał dostrojenie i wiem, że to może być niewygodne, bo puszczenie kontroli oznacza również rezygnację ze sztywnych oczekiwań. Ale to właśnie tutaj życie zaczyna zaskakiwać. To tutaj drzwi otwierają się w nieoczekiwany sposób. To tutaj okoliczności zmieniają się bez konieczności wymuszania każdego szczegółu. Teraz chcę cię o coś poprosić. Pozwól sobie przeżyć ten stan. Pozwól sobie doświadczyć jeszcze dzisiaj tego wewnętrznego spokoju, zanim jeszcze zobaczysz, jak cud się dzieje. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj, gdyby to już było rozwiązane, jak byś się teraz czuł. Utrzymaj to uczucie. To jest punkt wyjścia do manifestacji. I pamiętaj, Jezus nie nauczał tej techniki, aby pozostała ograniczona do Niego. Powiedział, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, owszem, i większe od tych uczyni. Oznacza to, że ty również możesz doświadczać cudów. Jedyne pytanie brzmi, czy jesteś gotów wejść w to dostrojenie? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że jest w tobie wezwanie, by żyć inaczej. I chcę podkreślić, w pierwszym przypiętym komentarzu zostawiłem coś specjalnego, aby pomóc ci pogłębić tę podróż i wprowadzić to dostrojenie w praktykę. Zanim skończymy, chcę, żebyś zachował w umyśle jeden obraz. Jezus w obliczu każdego wyzwania nie denerwował się. Wycofywał się, łączył, dziękował i deklarował. A potem działy się cuda. Tak właśnie powinieneś postępować od teraz, bo twoja burza może szaleć, ale w tobie może istnieć spokój. A z tego spokoju narodzi się rozwiązanie. Teraz chcę, żebyś podjął decyzję. Żyć reagując na okoliczności, czy żyć tworząc okoliczności poprzez dostrojenie ze źródłem.
Wybór należy do ciebie, ale wiedz, sekretna technika, której używał Jezus, działa do dziś i możesz ją stosować od tej chwili. Jeśli to wideo przemówiło do ciebie, jeśli cię w jakiś sposób poruszyło, polub, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć. Bo cuda to nie odosobnione wydarzenia, to stany świadomości. A następny cud może zacząć się właśnie teraz, w tobie.